Dzień dobry, Ewa Gunia-Przybyszewska, Rehouse Development. Znajdujemy się na inwestycji Dębowy Park 2.0. Z tyłu za mną ją Państwo widzicie w ten piękny, słoneczny dzień na ulicy Miłej na osiedlu Drabinianka. Chcemy Państwu pokazać mieszkania 30, 40 i 50 metrów kwadratowych, które zostały jeszcze aktualnie w ofercie. Zapraszam Państwa ze mną do środka i na dach. Mieszkania w Dębowym Parku 2.0 posiadają ogrzewanie podłogowe w łazience oraz ogrzewanie podłogowe w aneksie kuchennym w standardzie. Znajdujemy się teraz w garażu podziemnym, gdzie zaparkujecie Państwo swoje pojazdy, a tuż przy wjeździe naładujecie pojazdy elektryczne. Mieszkańcy Dębowego Parku 2.0 będą mogli cieszyć się m.in. takim widokiem, jak z tyłu widzicie Państwo za mną. Ale to nie jedyny atut tej inwestycji. W 15 minut dostaniecie się Państwo do centrum miasta, które widać doskonale stąd. Tuż obok znajduje się szkoła podstawowa nr 9, Rzeszowski Dom Kultury, przystanek autobusowy czy nieopodal kąpielisko żwirownia. Jeśli zainteresowała Państwa oferta Dębowego Parku 2.0, zapraszam po szczegółowe informacje na ulicę Handlową 3 do biura sprzedaży. Zostało nam już kilka ostatnich mieszkań.